W studiu czwórki pojawił się już Mateusz Załęski, Wujek Rada. Cześć, dzień dobry.
No siemaneczko, witam.
Ostatnim razem, jak się widzieliśmy, rozmawialiśmy ogólnie dosyć o sneakersach, natomiast dzisiaj skupimy się na customach, czyli personalizacji obuwia. Czy taka jest odpowiednia definicja?
Tak, tak można to powiedzieć.
Na twoim kanale jest bardzo dużo rad, dużo tutoriali, ale ciekawi mnie najbardziej to, jak ty zaczynałeś. Czy pamiętasz swoją pierwszą przeróbkę albo co zrobiłeś z butem po raz pierwszy?
Tak, po raz pierwszy tak naprawdę zacząłem się interesować właśnie taką kustomizacją, kiedy po prostu nie było mnie stać na inną kolorystykę, albo po prostu uważałem wtedy, że, że potrzebuję trochę innych butów, bo po prostu były trochę zniszczone. Chciałem coś z nimi zrobić, więc kupiłem farby, teraz żebym tak tego nie zrobił, ale kupiłem farby do skóry lisowej, pomalowałem tym zamsz i się bardzo cieszyłem, że wszystko fajnie wygląda.
Mhm.
Jak się okazało, po pierwszym wyjściu wszystko, wszystko spadło i wyglądało źle, no ale człowiek uczy się na błędach. No dlatego tak to był mój pierwszy, pierwszy taki custom, przerobienie czerwonych butów na czarne.
Mhm. I jaki jest y, cel tego? Bo przecież w sklepach internetowych możemy kupić buty z całego świata. Są setki tysięcy modeli, kolorów, wzorów. Dlaczego robi się customy?
Customy robi się dlatego, no, żeby mieć coś jednego, jedynego na świecie, ewentualnie żeby się sprawdzić, ewentualnie żeby mieć takie małe dzieło sztuki na nogach. No i nie wszystko kupimy, tak? Nie wszystkie kolorystyki i niektóre są na przykład bardzo drogie i się robi, maluje się buty, które są podobne na właśnie taką, która jest bardzo droga.
Mhm.
No to, to, to jest kontrowersyjny temat w, w świecie sneakerheadów, no ale tak to, tak to jest, albo się dodaje na przykład inne skóry, niektórzy rozdrabniają buty na części, potem je składają na nowo.
Czyli to nie jest tylko zmiana koloru, ale można coś do tego buta jeszcze dokleić, odkleić, oderwać.
Tak. No pewnie, no pewnie właśnie o to chodzi, żeby właśnie tutaj te, teraz to właśnie się trochę pozmieniało, już to nie jest samo malowanie butów farbami, ale często rozkładanie butów na części, robienie innych części z innych skór i składanie na nowo, wtedy zupełnie inaczej to wygląda.
Na jednym z twoich y, filmów odcinasz tam jakieś y, znaczki takie plastikowe czy gumowe, później to y, przyczepiasz ponownie, albo one nie zostają chyba nawet y, przyczepione. Ja się zastanawiam nad tym, jeżeli kupujesz buty dobrej firmy, dobrej jakości, coś odetniesz i później chcesz to przykleić, czy ten but będzie tak samo trwały?
A to dużo zależy od tego, no bo custom się, to są prawo, custom się po prostu swoimi prawami, no sam jakoś tym dysponuje, to tego nie możemy powiedzieć o, o tych butach, że one będą trwałe wszystkie. No bo um, jednak to, co z fabryki wyjdzie, to dużo, jest dużo bardziej trwałe niż to, co wyjdzie spod ręki człowieka.
Mhm.
No to zawsze. My nie mamy takich e, maszyn po prostu, nie robimy tego tak. Nie mamy tych wszystkich e, specjalnych nitek, nie wiadomo czego, co i, co i jak.
Mhm.
No są niektórzy customerzy, którzy, jak już mówiłem, wycinają specjalne rzeczy ze skóry, potem to składają na nowo. Z różnych innych materiałów wychodzą im takie dziwne rzeczy, że o, o Boże. No i wy, wygląda to po prostu bardzo profesjonalnie, no ale to też swoje kosztuje.
To od czego w takim razie zacząć? Jeżeli ktoś chciałby zrobić swoje pierwsze customy, to zmiana koloru jest najłatwiejsza?
Tak, zmiana koloru jest najłatwiejsza, najlepiej to mieć jakieś starsze buty i na nich zrobić tak zwany custom, żeby się po prostu sprawdzić, poczuć pędzel.
Bo ja wiem, jak to na początku wygląda, wszędzie wychodzimy tą farbą i nie wiadomo jak, my jesteśmy z tego dumni, ale nie wygląda to zbyt ładnie. Później dochodzimy do jakiejś tam wprawy i wtedy możemy robić na nowych butach, zmieniać kolory, malować coś. Custom szczególnie polecam osobom, które są uzdolnione plastycznie, bo tego w Polsce brakuje i to jest, to jest, to myślę, że to, w to warto iść.
Mhm. To może w takim razie za chwilę porozmawiamy o tym, w jaki sprzęt trzeba się wyposażyć, żeby zrobić takie customy, ale to za moment. Pojawił się już wątek sprzętu, ekwipunku. Co na początku trzeba kupić, żeby zrobić swojego pierwszego customa?
Dobrą farbę i dobry pędzel.
Czy to może być zwykła farba, bo na twoim kanale są jakieś konkretne farby, które wyglądają, jakby były ściągane gdzieś zza oceanu i to są wyjątkowe farby.
No tak, no to nie może być zwykła plakatówka, zazwyczaj nie może być to raczej farba ze sklepu nawet jakiegoś specjalistycznego, takiego dla artystów, bo oni po prostu takich rzeczy nie mają. A to musi być specjalna farba do skóry, kupiona na stronie, która po, po prostu sprzedaje takie rzeczy. No i to różnych typów skór, różne farby, tak, bo nie wszystko wszystkim pomalujemy, tak jak normal, normalnie to bywa.
Właśnie, tych materiałów na bucie może być kilka, bo jeszcze jakieś tworzywo sztuczne, więc my, jak wygląda to twoje stanowisko do kustomizacji?
O tak, tak, tworzywo, no dokładnie.
Ile tam typów farb masz?
No powiem tak, są różne farby. Pierwsza to jest taka najzwyklejsza, to jest akrylowa farba. To ona po prostu robi taką powierzchnię kryjącą i to, co jest pod spodem, tego nie barwi zazwyczaj. Kolejna farba to jest tak zwany dye, byśmy to przetłumaczyli jako barwnik. On po prostu wnika głęboko w skórę. Kolejnym sposobem jest też używanie barwnika na dobrych skórach, nie na, na plastikowych, bo na plastikach sztucznych to po prostu nie wchłania się. Używamy tego barwnika i potem jakimś kremem, żeby... No to, to jest takie tradycyjne malowanie obuwia, nawet takiego menswearu.
Mhm.
To, bo to menswear też się maluje, takie tradycyjne obuwia.
Ale niektóre te farby są lekkie, niektóre farby są dosyć mocne i gdzieś coś nam kapnie, to już zostaje tak.
Tak, to trzeba uważać, tak.
Często zdarzają się wpadki? Jak, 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 jak często pojawiają się błędy?
Tak. Powiem tak, największym błędem jest to, że no wiemy, akryl, no to jest akryl, on gdzieś spadnie, zdrapie się i nie ma, nie ma problemu. Gorzej jak akryl spadnie na zamsz. Wtedy ten zamsz w tym miejscu robi się no twardy i, i dobrze, jak akryl jest w podobnym kolorze, to można coś zadziałać, ale jeśli jest na przykład ten czarny zamsz spadnie, no może nie, na biały zamsz spadnie nam jakaś czarna kropka, no to już jest wtedy tragedia.
To już nie ma butów wtedy.
To już nie ma butów, to jest tragedia, albo nam spadnie jeszcze dye, to jest jeszcze większa tragedia, bo wtedy to w ogóle wchodzi w ten zamsz i koniec.
Mhm. Ale też otoczenie można chyba trochę...
Koniec. Tak, otoczenie, tak, ręce, ja często mam całe ręce czarne albo, albo coś w tym stylu, no bo po prostu też uważam, że niektórzy używają rękawiczek, ale często jak mam rękawiczki, po prostu nie czuję, że jakaś farba, bo na tym samym stanowisku coś dotknę, tak, jak dotknę ręką, to czuję, że jest ta farba na ręce i ją sobie zmażę. Jak jest na rękawicy, to potem dotykam buta No i od, potem patrzę, że na pół podeszwy jest całe czerwona i mówię, cała ta rękawiczka cała czerwona, więc tragedia.
Y, Twój najpopularniejszy chyba na twoim kanale custom to jest ten splash biały z kolorowymi wzorkami.
Tak, tak.
Żeby dojść do takiego poziomu, no to kilka par butów yy, musiało pójść na marnację właśnie pewnie przez te różne błędy, tutaj rękawiczka i tak dalej.
Nie. No właśnie nie, w tym, w tym ten custom jest dość łatwy, bo tutaj, to jak, jak to już mówię, to wystarczy spryskać go farbą, więc trzeba po prostu mieć dobre otoczenie i, i nie spryskać wszystkiego dookoła. I tutaj, tutaj nie ma jakby zbyt wielkiej filozofii w tym. Ważne jest to, żeby taśmą po prostu wszystko, wszystko zakleić, żeby nie, farba nie podeszła pod taśmę, bo to jest najgorsze. Zaklejamy często coś taśmą, customerzy, tak, zaklejamy taśmą i mówimy, o, wszystko fajnie, fajnie, super, a odklejam potem taśmę i po prostu coś spłynęło pod spód, nie, nie było widać, tak.
I przez taśmę też, jeżeli to nie jest odpowiednia taśma, to też...
I jeżeli nie jest odpowiednia taśma, to zejdzie wszystko.
Czyli yy, trzeba naprawdę dobrej jakości te wszystkie produkty kupić, bo praca...
Tak, dokładnie. Tak, nie warto marnować po prostu butów na to.
Ja się zastanawiam nad jedną rzeczą, ponieważ na stronach internetowych bardzo często marki oferują możliwość zaprojektowania własnego buta, złożenia podeszwy z jakimś innym elementem, wybór koloru, jakiegoś tam patternu, jest tych możliwości bardzo dużo, więc mogą nam to zrobić w fabryce, takiego customa, więc po co robić to w domu?
No nie wszystko zrobimy, tak, na stronie, są jakieś ograniczone możliwości. Często na stronie są fajne rzeczy, których customizer tak dobrze nie zrobi i odwrotnie, tak, też chodzi o też jakość tego wykonania. No też powiedzmy sobie szczerze, jak zrobią nam to w fabryce z materiałów, nie będą tego malować, no to to będzie trwałe i to będzie stosunkowo w miarę tanie. Jeśli chcemy coś po kosztach, no to bierzemy po prostu i to malujemy. A jeśli chcemy mieć coś takiego, co nam zrobią w fabryce identycznie, czyli materiały i tak dalej, to musimy zapłacić dużo, dużo więcej niż w fabryce. No czasami to jest, są dużo lepsze jakościowo, bo zazwyczaj na tych customowanych produktach przez firmy typu Adidas, czy Nike, czy inne, e, oni po prostu y, robią to tak, że te, te, te materiały nie są zbyt dobrej jakości. No tyle.
Powiedziałeś, że nie wszystko można zrobić. Nie y, wszystko osoba customująca jest w stanie zrobić z butem. Czego nie można?
Znaczy, no tak, no tak, tak powiedziałem, tak, no ale to, no, jak jestem dobrym customizerem i mam rzeczy, to zrobię wszystko, tak, no dokładnie, za odpowiednią cenę, tak, to, to da się zrobić, ale na przykład malowanie poszczególnych elementów, jakichś bardzo, które są gdzieś schowane, jakieś detale, niektóre modele butów są trudne do malowania, żeby tam farba wszędzie wsiąkła odpowiednio, żeby po prostu podeszła, no nie wszystko da się zrobić w domu, w zaciszu domowym, nawet mając dość dużo, dużo rzeczy do dyspozycji.
Mhm. To zrobię wszystko.
Albo po prostu coś da się zrobić, ale w tym się nie będzie dało chodzić, bo wyjdę raz i koniec.
A czy są modele, których nie można kustomizować, że tam y, kanon sneakerheada nie pozwala, że to pomalowanie jakiego, jakiegoś buta to jest wielka zbrodnia?
Znaczy tak. Wielka zbrodnia jest malowanie butów historycznych, to znaczy no jak but jest jakiś stary i nagle ktoś sobie zrobi, a zrobi sobie custom, to jak gdzieś go wrzuci, to jest zastanawianie się, dlaczego to zrobiłeś, w ogóle kawał historii, super, super jakość, coś tam nie wiadomo jak. I to jest, myślę, że coś takiego, co nie jest mile widziane, że no jak ktoś ma jakiś Jordan, załóżmy z roku dziewięćdziesiątego piątego, tak, no to jak zrobi z nich custom, to one super tracą na wartości i nie wyglądają jakoś wow, no bo są starsze, no i, i to i ma wartość kolekcjonerską po prostu.
Właśnie, powiedziałeś, że tracą na wartości, ale z drugiej strony w swoim filmie mówisz, że na tych customach można zarobić.
No tak, to, to jest coś takiego, że jak zrobimy custom, to my możemy go sprzedać no, za odpowiednią cenę, bo tutaj robocizna się wlicza, no i to wszystkie rzeczy, więc jeśli kupimy jakiegoś buta, pomalujemy go tak, jak ktoś tam go chce, albo jakoś mamy jakiś talent, no to możemy go sprzedać drożej, no ale jeśli ktoś go kupi i później chce go sprzedać, to trudno jest go sprzedać za cenę, za którą się kupiło tego buta.
A jak, jak to środowisko w Polsce wygląda? Dużo jest osób się tym zajmujących? Czy to robi się na zamówienie? Czy jest jakiś, jest kilku szalonych artystów, malują buty i później gdzieś to wystawiają na aukcjach?
Powiem tak, w Polsce to jeszcze raczkuję, ale ostatnio się narobiło tych takich mm, punktów, które świadczą usługi renowacji obuwia, no i one świadczą usługi renowacji obuwia i robią tak zwane custom, ale często właśnie wychodzi na to, że ten customy e, robią tak, że no ja bym się wstydził komukolwiek tak to zrobić i każdy, każdy kto, kto nie wie, po prostu ludzie się nie znają, jak odbierają te buty, często te buty sypią się po jednym wyjściu i powiem tak, że są ludzie, którzy się znają na robocie, a są ludzie, którzy nie, ale powiedzmy, że tych, którzy nie, to jest dziewięćdziesiąt procent, bo tutaj e, węszyli okazję po prostu na zarobek.
Mateusz, na koniec, ile customów masz na swoim koncie?
Customów na swoim koncie?
Tak, ile, ile zrobiłeś?
O, no to, to nie za dużo, no gdzieś czterdzieści par. No, tak będzie w tym momencie.
I co z nimi zrobiłeś? Czy część z nich nosisz, czy...
Niektóre po prostu zrobiłem moim kolegom, niektóre zrobiłem ludziom na, na zlecenie, a część mam. No ale jak zawsze robię, no to tam ja nie, nie charge'uję dużo, więc biorę sobie po prostu na farby, bo traktuję to jako hobby, a nie jako zarobek.
A te, które zostawiłeś sobie, to chodzisz w nich, czy...
Chodzę, chociaż w niektóre to robiłem tylko dlatego, że o, fajnie wychodziły, a potem patrzę, o, coś się tam zepsuło i nie da się w tym chodzić i mówię, a pięć stów poszło.
<laughs> Mateusz, bardzo serdecznie dziękuję ci za spotkanie. Mam nadzieję, że za jakiś czas znowu się spotkamy i na jakiś inny temat porozmawiamy.
No ja też mam nadzieję.
Wujek Rada, czyli Mateusz Załęski, był razem z nami. Wielkie dzięki.
Wielkie dzięki.
Czwórka. Brzmi dobrze.